Barkiszki. Typowa podwileńska wieś. Ale tylko na pozór. Już od lat w Barkiszkach dziwy wielkie jak zielone strusie jajo. I to dosłownie. Odwiedziliśmy fermę strusi pana Aleksandra Skliara. Od 14 lat zamieszkują ją strusie rodziny. W każdej z nich dwie samice i samiec. Taki mały harem. Na fermie pana Aleksandra żyją dwa gatunki strusi. Afrykańskie czarne i australijskie emu. Razem hodowla liczy ponad 200 ptaków.
Rodzinny biznes, jeżeli można tak powiedzieć. Żona, ja, córki. Pracuję z tymi strusami, ale jak to było bardzo dawno, to ja już nie pamiętam, dlaczego strusy. <laughs> No tak, ciekawa ptacha.
Ciekawy, ale bywa i niebezpieczny. Struś jednym uderzeniem może zabić nawet konia, a jak zapewnia pan Aleksander, w Afryce strusia boi się nawet lew. Ptaki te można jednak oswoić, a wtedy jedzą nam z ręki.
Ja zabraniаю zachodzić i żonie, i dzieciom tutaj, no, bo oni опасны. Tylko kiedy trzeba pióry, to ja trzymam strusia, oni wybiorą, który trzeba, i wystrzygają.
Jak zapewnia gospodarz, strusie warto hodować. Biznes się opłaca, a inwestycja zwraca szybko. O ile kiedyś hodowcy nastawiali się na sprzedaż piór, które były droższe od złota, o tyle teraz w cenie są zwłaszcza strusie jaja. Na fermie pana Aleksandra sprzedawane po 70 litrów. Strusie jaja mają wzięcie, zwłaszcza teraz, przed świętami Wielkanocy. Cieszy się pan Aleksander, bo jaja z jego fermy sprzedają się teraz jak świeże bułki.
Przed tymi świętami to zawsze nie starczy jajków. Zamówienia idzie, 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 no, nie starczy jajków. Bo no, systema taka, do święta wszystkie jajki sprzedaje się do jedzenia, a potem już wszystkie jajki idą do inkubatora, żeby strusie mało.
Eksperci zgodnie zapewniają, że jaja strusie nadają się do wszystkiego. Smażenia, gotowania, pieczenia. Jeśli jednak ktoś zażyczyłby sobie strusie jajo na twardo, musi uzbroić się w cierpliwość. Takie jajo należy gotować ponad 2 godziny. To za sprawą niezwykle mocnej, podobnej do porcelany i kości słoniowej, ponad 2-milimetrowej skorupy. Może więc jajecznica ze strusich jaj. I tu nie będzie łatwiej. Do rozbicia skorupy strusiego jaja konieczna jest wiertarka i młotek. Skorupa jaja strusia jest bowiem 10 razy grubsza od skorupy jaja kurzego. Strusie jajo waży od 1,5 kg do 2 kg. Znawcy tematu mówią, że jajecznicą zrobioną z takiego strusiego jaja mogłoby się najeść przynajmniej 5 osób. Chciałoby się rzec, to dopiero jajo. Wróćmy jednak do Wilna, miasta z jajem, a być może i z jajami.
Oto najbardziej znane i jednocześnie nieznane jajo Wilna. Gdzie? Na placu przy ulicy Zawalnej.
Więc rzeźba Margutis, przed którą się znajdujemy, to jest nazwa litewska, nazwa polska Pisanka. I właśnie ona symbolizuje pisankę, czyli jest symbolem odrodzenia, a także wiosny, która przychodzi do naszego miasta. Rzeźba ta powstała z inicjatywy litewskiej artystki Liany Turskite w latach jeszcze 90., a w 2003 roku trafiła to na to miejsce.
Odpowiedź na nierozstrzygnięte pytanie, że użyję parafrazy, co było pierwsze, jajko czy anioł, znajdziemy na Zarzeczu. Skąd wziął się tutaj ów anioł? Otóż wykluł się z wcześniej stojącego tu pomnika jaja. Chciałoby się rzec, ale jaja.
To jajo pomogło w odrodzeniu części Zarzecza. Jak dzisiaj pomaga w odrodzeniu tej części Wilna, to na pewno w przyszłości, kiedy te okoliczne kamieniczki też będą doprowadzone do normalnego stanu, to jajo możliwe, że przewędruje na inne miejsce w naszym mieście i też będzie symbolizowało odrodzenie tego miejsca. No jak każde jajo, wiadoma sprawa, że musi się znajdować w gnieździe, żeby coś się wykluło z niego. Czyli te właśnie gałązki symbolizują jakby gniazdo i jajo w gnieździe i coś się z niego na pewno wykluje, a co się wykluje, no to przyszłość nam pokaże.
Podejrzenia pana Ludwika mogą się sprawdzić. Mamy dowody, że jaja w Wilnie potrafią się przemieszczać, czasem nawet w eskorcie, bo jajo to nie byle co, trzeba się z nim obchodzić jak z jajkiem.